Mój ulubiony dostawca popsutego retrosprzętu przysłał mi do naprawy takiego Pegasusika. Pegasus z BOBMARKu. Klasyk. O, tutaj. Klasyk. Pegasus jest martwy. To co? Trzeba Kubie pomóc. Kuba z kanału Well Kuba prosił mnie, żebym się tym zajął. Co niniejszym czynię. Jedziemy. Na początek podepniemy sobie tego Pegasusa. Eee, sprawdzimy, czy faktycznie jest martwy. I zobaczymy, co dalej. Podepnę, widzimy się za chwilę. Dobra, mamy to. sto sześćdziesiąt dwa w jednym. Piękny różowy kartridż, mój ulubiony. Eee, zasilanie mamy podpięte. Nie, nie mamy podpiętego. Zasilanko, zasilacz. Cyk. Dobra, i sprawdzamy. Nic. Kompletnie nic. Dobra, rozbierzmy to. Okej. I co? I zobaczymy, co tutaj się dzieje. Który to jest plus? To mamy dziewięć woltów. Ok, jest dziewięć woltów. Ok, jest stabilne dziewięć woltów. I teraz tutaj mamy dziewięć woltów, a na wyjściu stabilizatora mamy zero woltów. Ot, ci ciekawostka. dziewięć woltów, zero woltów. Dobra. Stabilizator do wymiany. Szanowni moi kochani. Dobra. <clears throat> Trzeba wylutować. Trzeba wylutować tutaj stabilizator. Nie ma się co cyrkolić. Jedziemy z koksem. Rozlutownica mi się nagrzała. Wylutujemy to. Zobaczymy, co to jest. Wydaje mi się, że to jest siedemdziesiąt osiem zero pięć, czyli pięciowoltowy stabilizator napięcia. Taki typowy. Okej. To Siup. O. O. Zobaczcie. Rozleciał się. Musiał nieźle dostać. Musiał nieźle dostać, skoro aż tak. Tutaj mamy drugą połowę tego. Tak, to jest siedemdziesiąt osiem zero pięć. Nie wiem, czy mi to złapie. Tak. osiem zero pięć. Ale musiał oberwać, skoro mi się rozleciał w łapach. No dobra. Co? Trzeba się wziąć do roboty. Znalazłem sobie taki, to jest siedemdziesiąt osiem zero pięć. I co? I będziemy, będziemy go wymieniać. Wymienimy stabilizator. Zobaczymy, jak to wygląda. Czy to pomoże, czy nie pomoże. Dobra, let's do it. Wlutowałem, znaczy nowy, chciałem powiedzieć nowy, ale to nie jest nowy, bo ja go wyciągnąłem z Commodore C szesnaście, ten stabilizator siedemdziesiąt osiem zero pięć. Także jest z epoki, żeby nie było. Żeby nie było, że jakiś nowy, tylko że on jest z epoki i jest... No zobaczymy, zobaczymy. Sprawdzimy sobie napięcie. Podepniemy. Cyk. Mamy miernik. I co? Na masę. Tak? Na wejściu. O, jest pięć woltów na wyjściu. dziewięć na wejściu. Tu jest wyjście. pięć woltów. Super. Jest szansa, że, że zadziała. Jest szansa, że zadziała. Dobra. Podepnijmy sobie kable. I zobaczmy. Zobaczmy, czy to w ogóle zatrybi. Ok. I co? Pstryczek, elektryczek. Jest. Jest. Stabilizator. Prawdopodobnie z tego, co mówił Kuba, wpiął nie taki zasilacz. No i poleciał stabilizator. Ok.
Teraz trzeba się będzie zająć. O, się posypało. Guziczki się posypały. Zajmę się teraz tą obudową, bo ona taka brudna jest, ona mi się nie podoba. Idę to wymyć, wyczyścić, poskładamy do kupy i spróbujemy, yy, spróbujemy odpalić w coś, może pograć. Sprawdzimy jeszcze pady i takie tam inne. Dobra, idę się zajmę tą obudową, bo mi się nie podoba. Pegasus już wrócił ze spa. Wymyłem tą obudowę ładnie. Wydaje mi się, że ładnie. Ok, ale zobaczcie, co mi się rzuciło w oczy. Tutaj, w tym miejscu był, um, był ten stabilizator, tutaj wchodzi, nie? Zobaczcie, jak bardzo musiał dostać po dupie, że się zagotował plastik. On się tutaj nieźle przytopił. Słuchajcie. Co tu się wydarzyło? Puśćcie wodze fantazji w komentarzach. Dobra, składam to do kupy. Zobaczymy, czy, czy działa. Jeszcze przeczyszczę to gniazdo kartridży może. Spróbuję tu jeszcze podłubać. I składam to do kupy. Ok. Jak widzicie, konsola działa. Obraz daje bardzo ładny. Ale kurde, zobaczcie. Wpinam pada takiego oryginalnego. Wduszam start. I dupa. Myślałem, że to koniec zabawy z tą konsolką, ale to nie jest tak łatwo. Tutaj brakuje śrubek. Ktoś tu, ktoś tu już był w tym padziku. Dobra, trzeba rozkręcić i zobaczyć, co się dzieje. Hmm. Ale pół sukcesu za nami. Jedziemy dalej. Jako że te pady oryginalne od tego Pegasusa nie chcą z nim gadać, sprawdzałem oba na obu wyjściach, na obu złączach tych, tych yy, kontrolerów. Za cholerę nie chcę to gadać. Yy, trzeba to rozkręcić, zobaczyć, co tam się dzieje. Let's go. Zobaczcie, tak wyglądają e, gumki od tego pada. Nic z tego nie będzie.
Nic z tego nie będzie. Zobaczcie, tutaj kolejna. To już ledwo się trzyma. Hmm. No cóż, tak to wygląda. Co teraz? No teraz to jeszcze sobie sprawdzę, jak już tu jestem, to sprawdzę sobie <clears throat> ciągłość, ciągłość przewodów w tym, w tym kablu. Wstawimy sobie brzęczyk. Ok. Dobra. I sprawdzimy sobie te kabelki. No to przy tak wiekowym sprzęcie. Tutaj z tego co, co widzę, to jest wykorzystywanych pięć żył w tym kablu. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. No i będziemy szukać, bo tutaj od razu widać, sobie tak popatrzymy. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Jest dziewięć, dziewięć pinów. I te tutaj, raz, dwa, trzy, cztery, wyglądają, jakby były puste. Ok. Zapniemy sobie tak. I sprawdzimy. trzy, cztery, pięć. Pusto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pusto. No, to nie wróży, to dobrze. cztery, pięć. Pusto. No, tutaj, tutaj ewidentnie widać, że nie ma... Gdzie tu ten? Nic tam nie ma w środku. No, trafiony kabel jest też. Trudno się dziwić. O, tu w ogóle. Echo. Echo. Żadna z żył nie ma ciągłości. Dobra. Trzeba się zastanowić, co z tym zrobić. I będziemy działali dalej. Skontaktowałem się z Kubą i doszliśmy do takiego wniosku, że z racji tego, że przewody są uwalone w tych padach, to mamy dwie opcje. Jedną, która nic nam w zasadzie nie załatwia, bo moglibyśmy sobie, tak jak tutaj widzicie, kupić taki przedłużacz do Joya, czyli taki kabel fajnie zrobiony. siedemnaście dziewięćdziesiąt sztuka. Obydwa kable są uszkodzone, w związku z czym to by wyszło ile tam? trzydzieści sześć złotych, tak? Ale dalej mamy problem gumek w tych padach. Ale znaleźliśmy takie sobie, gdzie to jest tu, pady z wyjściem W zasadzie kompletne. I teraz, jak się dobrze przyjrzycie, to one mają dokładnie taki sam układ klawiszy i są w zasadzie takie same, z wyjątkiem tego, że tutaj z boku wychodzi kabel, a w tych oryginalnych Pegasusowych z góry. I teraz sobie wymyśliłem, żeby zachować e, oryginalny charakter tych padów, e, czyli, czyli tych, kurczę, może warto byłoby się zaopatrzyć w takie, no bo tutaj dokładając raptem dziewięć złotych <clears throat> mamy po pierwsze dwa oryginalne pady. dziewięć złotych w stosunku do tego, co moglibyśmy kupić <clears throat> za yy, dwa, yy, dwa kable, yy, dwa kable tutaj takie, te przedłużacze, z których można byłoby wyciągnąć kabel, zrobić nowy do tego, do tego starego pada. Ale nie mamy gumek, a słuchajcie, one są takie same i jest duża szansa, że te gumki od tego pada będą pasowały. Przyszły pady. Słuchajcie, jestem podbudowany. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. To się, kurde, wszystko zgadza. Tu się wszystko zgadza. Najpierw sprawdzę sobie, podpiąłem już Pegasusa, żeby sobie sprawdzić, czy, czy to zadziała. To po pierwsze, bo tak naprawdę nie udało mi się uruchomić tego Pegasusa do końca. Wiadomo, obraz wyświetla, kartridż, kartridż fajnie się wczytuje, ale nie udało mi się pograć. No i trzeba sprawdzić, czy tam oprócz samego pada jest wszystko w porządku z elektroniką, nie? Więc podepniemy sobie tego pada nowego. Zobaczymy, czy wystartuje, a potem spróbujemy podmienić um, te gumki, nie wiem, może, e, może i całą elektronikę. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Rozkręcę i wtedy, wtedy zobaczymy. Będziemy mieli nowy kabel i nowe gumeczki. Przełączę się tutaj na widok. Gdzież to jest? Ciach, dobra. Hmm. O! Działa. Działa. Jest ok. O, to może w papaja. Co tu się robi? O, poszło. Dobra.
No, tyle musi trwać. Co zrobiłem? O, działa. Fajnie. Dół działa, góra działa. Piącha działa. No, idź. Dobra, rozkręćmy to. No trochę się różni ta elektronika. Już widzę, gdzie mam tego starego. E, idealnie. Idealnie, spójrzcie. To jest stary, a to jest nowy. Jesteśmy w domu. Dobra. Kabel to się polutuje. Kabel to pikuś. Tak sobie pomyślałem, zobaczcie. Ja je jeszcze po prostu jeszcze spróbuję je umyć, bo tutaj jest tak trochę troszkę brudno. One są lekko, kurde, pożółknięte, więc tutaj też cudów, cudów nie będzie, ale trochę je tam umyję.
Tak się przyglądałem temu wszystkiemu. Zobaczcie, i nie mogę tego kurcza zrobić. Nie mogę użyć tych gumek do tych przycisków e, tutaj, bo one są po prostu za niskie. Zobaczcie, jak się przyjrzeć. O, tutaj prawie odpada. Jak się przyjrzę, to ten jest wyższy, nie ten oryginał tutaj. I trochę lipa. I postanowiłem, że zrobię tak. Ponieważ tutaj jest drugi pad i do tego drugiego pada, może inaczej, z tych gumek to tylko jedna jest taka, że tutaj odpada, nie? Ale jeszcze się trzyma, jeszcze spoko.
Te pozostałe, które mam tutaj już założone i tu, to one się mogą nadać, nie? Zobaczcie, to sobie założę, ona, ona jest cała, więc założę sobie tutaj na dół. A do tych turbo, no to będzie jeden w tym drugim padzie, który nie ma tutaj tych przycisków Start Select, założę ten uszkodzony, no bo nie ma wyjścia.
Tak to się prezentuje, słuchajcie. Poskładane. Tutaj D-pad pracuje bardzo fajnie. Start Select też. Tutaj guziczki też. Tutaj ten, ten przycisk, tutaj czuć, że on jest taki troszkę bardziej miękki, z racji tego, że tutaj ta gumka jest uszkodzona. No nawet, nawet jak się tu przyjrzeć, ale ja podejrzewam, że on działa. No, kurczę, w kontrze tutaj jest strzelanie, czy tutaj jest strzelanie? Tutaj jest strzelanie, nie? No tutaj D-pad też chodzi fajnie. Okej. Sprawdźmy to. Tego pada numer jeden. Podepnę sobie tutaj w to gniazdo. To jest chyba, chyba numer jeden. Tak mi się wydaje. Ok, wlazło fajnie. A tego, czyli z dwójeczką, pisane jako dwójeczka, podepnę sobie w to prawe gniazdo. O tu. <clears throat> Dobra, zasilanko. Zasilanko. Tutaj. No. Dobra, mamy to podpięte. Słuchajcie. No sprawdzimy. Tadam. Dobra, przycisk start działa. Dół działa, góra działa. Jest ok. Kontra. Jedziemy. Przycisk A działa, w związku z czym myślę, że będzie działało. Dobra, jest, jest fajnie. Skok działa. A, tym się strzela. Ale tu akurat w kontrze nie jest potrzebny przycisk turbo, bo tu widzę, że to... Okej. Dobra, to jest ten czerwony, tak? Góra, dół, w skosie, po skosie, po skosie, po skosie, skok. Wszystko działa. Super. Dobra, mission complete. Słuchajcie.
Mission complete. Udało nam się naprawić tą konsolkę. Bardzo fajna. Ona tutaj, nie wiem czy wam pokazywałem, ma jeszcze taką plombę. Ona co prawda jest zerwana, ale to jest oryginalna plomba BOBMARKu, czyli naszej polskiej dystrybucji tego, tego Pegasusika. Pegasusik sprawny. Padziki sprawne. Gumki wymienione. Myślę, że posłuży e, Kubie, a właściwie z tego co Kuba mówił, to jest jej, e, jego żony e, oryginalny Pegasus, który miała w dzieciństwie. Także myślę, że będzie, będzie ze mnie dumna. Pozdrawiam cieplutko. E, słuchajcie, no, świetnie się bawię robiąc takie rzeczy. Daje mi to mnóstwo frajdy, także, także fajnie, Kuba, że, że zdecydowałeś się to przysłać, bo naprawdę robisz mi niezłą przyjemność takimi, takimi rzeczami. Bardzo się cieszę, że się udało naprawić. Nieduży koszt, bo raptem, raptem wymiana stabilizatora napięcia. Musicie uważać z polaryzacją tych, tych zasilaczy. One nominalnie miały dziewięć woltów bodajże, ale ja się tak zastanawiam, bo on tam, nie wiem czy widzieliście, taki, taki przypalony plastik tej, tej górnej obudowy od wewnątrz. Taka ścianka tam jest i ona była bardzo, bardzo przytopiona, przebarwiona na brązowo. Tak się zastanawiam, czy tam jest potrzebne z dziewięć woltów, czy ten, czy ten stabilizator napięcia przez to się tak nie grzeje, bo w zasadzie to wystarczy mu do pracy chyba pięć woltów, nie? Więc jakby tu zastosować taki sześciowoltowy zasilacz, to nie wiem, czy nie byłoby lepiej dla tego stabilizatora i by się tak nie grzał. Także trzeba się zastanowić, czy, czy nie lepiej znaleźć sobie sześciowoltowy taki zasilacz. No. Dobra, tyle. Pady działają, konsola działa, jestem zadowolony. Trzymajcie się. Do następnego, na razie.